Czasem w życiu dzieją się rzeczy, których nie da się wytłumaczyć. Znaki, déjà vu, głosy, jakby świat próbował coś powiedzieć. Obudzeni opowieści spoza czasu to 10 krótkich historii, które mogą być tylko opowieściami, ale jeśli słyszysz ten szept, to wiesz, że są czymś więcej. Dla tych, którzy czują więcej. Dla tych, którzy tęsknią za czymś, czego nie da się nazwać. PDF do pobrania na Sellfy za symboliczne 5 zł. Wystarczy wpisać kod SZEPT. A jeśli wolisz zapach druku, wersja papierowa dostępna na Amazonie. To wszystko dla Ciebie z okazji miesięcznicy kanału Szept Ciemności. Bo przecież nic nie trafia do nas przypadkiem. Link w opisie. Do zobaczenia po drugiej stronie.